No dobra, czas się przywitać. Ja nazywam się Jan Adrian Krzywda, w skrócie Jak. Tak się składa, że jestem magistrem fizyki, no i mamy maturę, a właściwie jeszcze nie mamy matury, mamy maj, więc chciałoby się mieć maturę, ale z tego co widzę, do matury zostało dni 55, co umieściłem w rogu. Tak jak powiedziałem, ponieważ jestem magistrem fizyki, to należałoby przypuszczać, że matura powinna być dla mnie pestką z masłem. Nie, tak się nie mówi. Powinna być dla mnie prosta. No i dzisiaj się postaramy sprawdzić, czy tak jest. I jeśli się spodoba, to będziemy sprawdzali to w kolejnych dniach. Planowo chcę wrzucać codziennie jedno, dwa zadania. Jeśli się spodoba, to możemy sobie postreamować, możemy sobie poodpowiadać na pytania. Umówmy się, i tak siedzimy w domu, nudzimy się, więc czemu by nie pouczyć się czegoś ciekawego? Na przykład fizyki. Ja wiem, że ogólnie ludzie uważają, że fizyka jest nieciekawa. Ja się nie zgadzam. To właściwie koniec. Więc zacznijmy. Więc od czegoś trzeba zacząć? No to ja sobie przygotowałem tutaj egzamin próbny z fizyki z tego roku, egzamin maturalny, poziom rozszerzony, zacznijmy ambitnie. No i prawdę mówiąc, chciałbym go tak sobie rozwiązać z wami, a właściwie sam, a wy sobie może potem obejrzycie, jak wam się będzie bardzo nudziło. Jest to z tego roku, prawda, kwiecień 2020 roku. Nie będziemy czytać instrukcji, bo każdy je zna, trzeba po prostu wziąć pióro, długopis i rozwiązać. I spójrzmy od razu na zadanie pierwsze, prawda? I tutaj jest o samochodach, więc ludzie, którzy lubią samochody, powinni się cieszyć. Ja od razu powiem, że nigdy nie widziałem wcześniej tego zadania. Więc mamy zadanie pierwsze, nazwałbym to zadaniem próbnym. Ono jest chyba z tych prostszych. Więc mówimy o samochodzie A, powiedzmy Audi, który jedzie z maksymalną dozwoloną prędkością. Nieważne jaką. No i wartość tej prędkości wynosi, ja to zakreślę Vmax. No i tu z boku napiszę, że VA równa się Vmax. Jest też samochód B, Bentley na przykład, jedzie z prędkością mniejszą o troszkę, o delta V to nazwali. No i w związku z tym od razu piszemy, że VB równa się Vmax minus delta V. Oba samochody poruszają się ruchem jednostajnym. No to świetnie, jak jest jednostajny ruch, to możemy stosować najważniejszy wzór fizyki gimnazjalnej, czyli to, że droga, nazwę ją D przekornie, to się równa prędkość razy czas. Fajnie, to jest trzeci warunek, który gdzieś tutaj skończyłem, prawda? Teraz czas, jakim B pokona ten odcinek trasy długości D jest dłuższy od tego czasu, który A zajmie pokonanie tego odcinka, o jakąś wartość, którą mamy wyprowadzić. Czyli taki typowy wzór na wyprowadź. Więc może to ostatnia jeszcze rzecz napiszę, czyli że TB To się równa TA plus delta T, no i bądź tu mądry i wyprowadź delta T. Właściwie mamy już wszystko, to są klocki, leżą na stole, trzeba je tylko matematyką je sprzątnąć i ułożyć w piękną budowlę. Zanim jeszcze to zrobimy, to przeanalizujmy, czego musimy się z tego wszystkiego pozbyć, więc finalnie chcemy dostać wzór, który ma D, delta V i V max. Dlaczego to jest ważne? No ja już pokazuję. Więc może podstawmy ten wzór, ale ewidentnie widać, że będziemy się starali pozbyć tego czasu t, więc może zamiast pisać w tej takiej dziwacznej formie, no to przekształćcie go sobie i napiszmy, że czas to się przecież równa droga przez prędkość. Ok, i jeżeli to jest prawdą, to możemy napisać to dla samochodu A i możemy to napisać dla samochodu B, a potem jakoś pewnie przyrównać tymi stronami i wyjdzie to, co wyjść ma. No i zróbmy. Dla samochodu A to oznacza mniej więcej tyle, że TA, takie duże A, to się równa droga taka sama, przez prędkość. Prędkość dla samochodu A to jest Vmax. No to nie było trudne równanie. Dla samochodu B to napisałbym tu TB, no w sumie napiszę, to się równa TA plus delta T i to się równa, patrzę na to wszystko i mamy tak, do góry powinienem mieć drogę przebytą, no to akurat surprise, surprise to jest to samo, a dzielimy przez Vmax minus V. No i na razie nie oszukałem, tylko napisałem wszystko, co wiem, złożyłem to za przeproszeniem kupy. Jedyne, co trzeba teraz zrobić, żeby rozwiązać to zadanie, to, no właśnie, wyeliminować zmienną, którą ja podkreślę. O, tą zmienną trzeba wyeliminować. Jak to zrobić? No i są różne szkoły robienia tego. No ale ponieważ chcemy zrobić szybko, bo nas goni czas, w końcu matura jest za 55 dni, to ja odejmę te dwie rzeczy stronami, czyli tak symbolicznie napiszę, że chcę A minus B. Oczywiście dałoby mi rozwiązanie, ale pewnie lepiej byłoby B minus A. I co mi to da? No to tak matematycznie można sobie odjąć stronami równania. No i mamy B minus A, no to znika mam tamto TA i zostaje delta T z jednej strony, z lewej strony, a z prawej strony mamy D przez V max minus V odjąć D przez V max. I to jeszcze nie jest koniec tego, to jeszcze nie jest koniec tego zadania, bo no, trzeba wyprowadzić ten wzór. Jesteśmy dość blisko tego wzoru, ale jednak mam wrażenie, że jednak niby blisko, to jest delta V tutaj, ale jednak daleko. I to, co nas jeszcze dzieli, to tak naprawdę sprowadzenie prawej strony do wspólnego mianownika, więc to ja szybko zrobię. Delta T równa się, no i teraz uwaga, będę czarował, dV max minus d razy Vmax. Już brzydko piszę, ale dlatego, że wszyscy wiemy, co tu powinno być. Dzielimy to przez, no jak wprowadzamy do wspólnego mianownika, to wymnażamy te rzeczy ze sobą i mamy Vmax do kwadratu minus Vmax delta V. Czy to wygląda tak samo? Bo porównujemy, czy to wygląda tak samo? No, moim zdaniem nie. Nie wiem, dlatego, że powinniśmy jeszcze skrócić to, prawda? Bo jak wymnożymy d razy Vmax, to się skróci. Sprawdzamy jeszcze, sprawdzamy, czy wszystko się zgadza, no i finalnie dostajemy ten wzór, co trzeba, czyli że delta t to się równa, uwaga, tutaj d skreśliłem, ale ono tutaj zostaje, bo tylko Vmax się skraca, d delta V przez, no co ja będę mówił, zostaje nam dokładnie to. Dobra, świetnie. Zadanie pierwsze zrobione. Lecimy dalej, co nas czeka? Ja wezmę teraz ogromną gumkę i to wymażę. Mam jeszcze taki komentarz, że tego typu zadania nie są trudne. To był mój komentarz. Przechodzimy więc do zadania 1.2. Maksymalna dozwolona wartość prędkości dla obu pojazdów, wróć, to 140 km na godzinę. Samochód B pokonał odcinek autostrady o długości 10 km w czasie o pół minuty dłuższym niż samochód A. No dobra. I teraz można oczywiście to rozwiązywać po swojemu. Tutaj wypisywać różne rzeczy, próbować je skombinować, może nawet ściągać od kolegi. Nie, nie ściągajcie. To najgorsze, co można zrobić. Ale można też być mądrym i skorzystać z wzoru, który wyprowadziliśmy powyżej. Więc jak ten wzór wyglądał? On wyglądał jakoś tak, że to jest delta t równa się, teraz pilnujcie mnie, żebym się nie pomylił, jakoś Vmax razy, już się chyba pomyliłem, tak? To nie był Vmax, tylko to było, taka mam pamięć właśnie, D razy co? Razy delta V przez Vmax kwadrat minus Vmax delta V. No to ten wzór, który de facto był podany, więc ten podpunkt jest prostszy niż pierwszy, ale trzeba z niego skorzystać. Więc prawda jest taka, że w tym wszystkim, co mamy podane, więc możemy sprawdzić, co mamy podane, więc wiemy, jakie jest to Vmax, bo w końcu jeździmy po autostradach, znaczy jeżeli jesteśmy wystarczająco starzy, że tak się wyrażę, i wiemy, jakie jest Vmax. Jest to 140 km na godzinę. Wiemy też, że, czyli tak, D jest, wiemy też, że odległość jest 10 km, bo tu jest podana ta odległość, nie jest takie trudne. Wiemy, że Vmax to 140 km na godzinę. Czego jeszcze nie wiemy? Właściwie to, to, to i mamy policzyć delta V.
I co? I jeszcze tutaj jest ukryta zmienna w czasie o pół minuty dłuższym, czyli wiemy też, że delta t to się równa pół minuty, zapiszę 0,5 minuty, ale pewnie w jakichś ludzkich jednostkach by to było lepiej przedstawić, tak żeby się zgadzało z prawą stroną. No dobra, no to podstawiamy. No w ludzkich jednostkach to od razu powiem, może nie, do tego dojdziemy. Więc ruszamy. Stawiamy lewą stronę, pół minuty. Wszystko jest w godzinach, przede wszystkim Vmax jest w godzinach, to błędem byłoby nie wstawić tego delta t w godzinach. Ile to jest pół minuty w godzinach? No to jest takie pytanie, które powiedzmy, może mój syn jeszcze by nie odpowiedział, ale już niedługo. Więc moim zdaniem delta t w uczciwych jednostkach w tym przypadku to by była 1/120 godziny. Dlaczego? No bo 1/60 to minuta, na pół 1/120, wszystko się zgadza. No i to jest podane i to się równa tak. 10 km razy 140 i tu mamy to wszystko będzie w kilometrach na godzinę kwadrat. Ja tylko piszę te jednostki, żeby się upewnić. Oczywiście kilometry, to kilometry są do kwadratu, a tu godziny nie. I na dole jest 140 do kwadratu minus 140 razy delta V. No i to jest. Wróć, cofam się. No to jest lewa strona, tak? No ale to potem będziemy wkładać. Ale skupmy się na tym równaniu i próbujmy dostać, co próbujemy dostać? Próbujemy dostać oczywiście to delta V. To też nie jest proste, bo zwykle takie do tego czegoś się podchodzi w taki sposób, że pozbywamy się tego mianownika. Nie lubimy mianowników, że musimy wydostać rzeczy z mianownika, więc mnożymy przez ten mianownik i dostajemy, że delta t razy Vmax do kwadratu minus Vmax razy delta V równa się d razy delta V. No i teraz tak, jak się do tego podchodzi? Podchodzi się do tego w taki sposób prosty, bo chce się dostać delta V po jednej stronie, a całą resztę po drugiej stronie i to jest dokładnie to, co mają na myśli mówiąc oblicz. I to się w prosty sposób robi tak, że na przykład przerzucę ten wyraz na prawą stronę, ten z Vmax delta V razy delta t i wyciągnę delta V przed nawias i będę miał delta V razy i tak, no to d było, a teraz jeszcze dodam Vmax delta t, a jedyne co zostało osierocone to Vmax do kwadratu delta t. Właściwie wszystko się zgadza, oprócz tego, że powinienem tym gościem podzielić i dostajemy, że delta V równa się Vmax kwadrat razy delta t przez d plus Vmax delta t. No i ogólnie rzecz biorąc, sytuacja jest opanowana. Delta V mieliśmy poznać, V max znamy, delta T znamy, D i V max znamy. Zobaczcie, czy sprawdzimy, czy wszystko jest w dobrych jednostkach. Tutaj popodstawimy, nawet w pamięci. Ten gość to jest kilometry kwadrat na godzinę, kwadrat razy godzina, czyli to góra by była w kilometrach na godzinę, w kilometrach do kwadratu, a dół w jakich jest jednostkach? No niedobrych jednostkach jest. A dół, nie, przepraszam, a dół jest w jednostkach, patrzymy, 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 kilometry plus i tu mamy znowu kilometry, no bo ten wzór V razy T, kilometr, też kilometry, czyli wyjdzie z tego faktycznie kilometry na godzinę, wszystko się zgadza. Wybaczcie, że nie postawiam liczb, ale tutaj oszczędność czasu, a też mi się trochę nie chce.